Tiguan eHybrid, wyposażony w napęd hybrydowy typu plug-in, pozwala użytkownikowi cieszyć się ekonomiczną, komfortową jazdą. Jak właściwie użytkować taki samochód?
Tiguan eHybrid pozwala cieszyć się jazdą w trybie elektrycznym, uzyskując zasięg nawet 50 km. Aby samochód był codziennie gotowy do bezemisyjnej pod względem CO2 jazdy, należy podłączyć go w ciągu nocy do ładowania. W tym celu wystarczy zwykłe gniazdko 230 V, dostępne w każdym domu. Skorzystanie z wygodnego kabla pozwoli uruchomić proces ładowania, który w wypadku rozładowanego akumulatora potrwa około 5 godzin. Warto zachować odpowiednią kolejność podłączenia. W pierwszej kolejności należy podpiąć wtyczkę do gniazdka sieciowego, a następnie podpiąć kabel do gniazda ładowania w samochodzie. Zapalona dioda zielona poinformuje o rozpoczęciu procesu ładowania i zablokowaniu wtyczki w gnieździe. Teraz wystarczy tylko zablokować samochód kluczykiem. Po zakończonym procesie ładowania wystarczy, że odblokujemy samochód, korzystając z kluczyka. Wtyczka ładowania zostanie odblokowana. W tym momencie możemy wyjąć ją z gniazda i odpiąć od sieci zasilania. Cały proces jest bardzo bezpieczny i wygodny, nie wymaga też inwestowania w dodatkową instalację elektryczną. Użytkownik ma jednak możliwość szybszego ładowania swojego samochodu, korzystając z wygodnej, nowoczesnej ładowarki ID.Charger oferowanej przez markę Volkswagen. Czas ładowania akumulatorów do pełna skraca się wówczas i wynosi jedynie 3 godziny 40 minut. Duża pojemność akumulatorów sprawia, że tankowanie hybrydy typu plug-in na stacji benzynowej przestaje być konieczne. Zarządzanie ładowaniem akumulatorów i ogrzewanie wnętrza. Tiguan eHybrid to samochód, który pozwala połączyć się zdalnie ze swoim użytkownikiem. W tym celu należy skorzystać z aplikacji We Connect. Informacje o tym, jak aktywować konto, omówiliśmy w innym odcinku. Aplikacja We Connect umożliwia zarządzanie procesem ładowania, określając czas ładowania, aby skorzystać np. z tańszej taryfy nocnej wykupionej u operatora i dostawcy energii elektrycznej. Tiguan eHybrid pozwala także ogrzewać wnętrze samochodu, korzystając z energii elektrycznej zgromadzonej w akumulatorach. Ustawienie temperatury, która ma być osiągnięta na dokładną godzinę odjazdu, jest możliwe dzięki wybraniu odpowiedniej opcji w aplikacji We Connect. Dzięki temu możemy się cieszyć ogrzanym i miłym wnętrzem nawet w mroźny zimowy poranek, wyjeżdżając do pracy. Eco Driving. Zachowanie optymalnych parametrów zużycia energii i korzystanie z pełnego zasięgu jazdy w trybie elektrycznym jest możliwe dzięki zastosowaniu kilku prostych zasad. Zasada pierwsza. Płynność jazdy. Należy pamiętać, że po odpuszczeniu pedału przyspieszenia silnik spalinowy przechodzi w tryb żeglowania lub rekuperacji, co znacząco wpływa na obniżenie spalania, a także pozwala doładować akumulatory trakcyjne i wydłużyć zasięg.
Zasada druga. Umiejętne korzystanie z rekuperacji. Jeżdżąc hybrydą typu plug-in warto wykorzystywać korzyści wynikające z trybu rekuperacji, czyli odzyskiwania energii z procesu hamowania. By zmaksymalizować ten efekt, należy wcześniej przewidywać sytuację na drodze i hamować z mniejszą siłą, za to na dłuższym dystansie. By monitorować siłę odzyskiwania energii poprzez rekuperację, warto wspomagać się wskaźnikiem umieszczonym na zielonym polu cyfrowych zegarów. Zasada trzecia. Delikatne ruszanie. By kontrolować jazdę na silniku elektrycznym, nie warto prowokować silnika spalinowego i nie przekraczać granicy obciążenia silnika elektrycznego. Należy w tym celu ruszać z mniejszą siłą i dbać o to, by wskazówka nie przekroczyła białego pola.
Tiguan eHybrid to samochód, który daje właścicielowi komfort oraz oszczędność z użytkowania. By w pełni cieszyć się z tych korzyści, warto zastosować tych kilka prostych zasad.
Volkswagen.